Wysłuchaliście fragmentu utworu Leopolda Mozarta. Przyjrzyjmy się teraz melodii tego fragmentu. Zwróć uwagę na fragmenty zaznaczone prostokątami. Występuje tutaj pewien wzór złożony z trzech nut C, D, H, który potem powtarza się coraz niżej H, C, A, A, H, G. Podobnie w dwóch ostatnich taktach tego fragmentu wzór F, G, E powtarza się później od E, a później od D. Fragmenty te powtarzane są coraz niżej. Taki zabieg w muzyce nazywamy progresją melodyczną. Polega ona na powtórzeniu fragmentu melodii o pewien interwał wyżej, wówczas mówimy o progresji wznoszącej, lub niżej. Wtedy występuje progresja opadająca. Struktura melodyczna, która się powtarza, nazywa się wzorem progresji. Kompozytorzy bardzo często korzystali z progresji melodycznej. Występuje ona w wielu piosenkach popularnych czy w muzyce poważnej. Teraz wspólnie zbudujemy dwie progresje. Posłuchaj melodii i zastanów się, od jakiego dźwięku rozpoczyna się powtórzenie wzoru progresji i czy jest to progresja wznosząca czy opadająca.
Oczywiście była to progresja wznosząca. Od jakiego dźwięku rozpoczyna się powtórzenie wzoru progresji? Od dźwięku E. Zatem rozpoczynam dźwiękiem E i przepisuję wzór progresji. Mamy powtórzenie dźwięku, sekunda do góry, sekunda do góry, powtórzenie dźwięku, skok tercji w dół, po gamie do góry, skok tercji i po gamie w dół. Gotowe. Zwróć uwagę, że rytm w kolejnych powtórzeniach pozostaje taki sam. Czy rozpoznałeś ten utwór? Była to piosenka Zasiali Górale. Jak widać, wystąpienie progresji melodycznej w dyktandzie ułatwia nam jego napisanie. Przed nami jeszcze jedno ćwiczenie. Spójrz na wzór progresji, na fragment do uzupełnienia i posłuchaj melodii. Jest to refren piosenki Czerwone Jagody. Jaka progresja wystąpiła w tym fragmencie? Była to progresja opadająca. Posłuchaj melodii jeszcze raz i zastanów się, od jakich dźwięków zaczynają się kolejne powtórzenia wzoru progresji. Są to kolejne stopnie gamy. Wzór progresji rozpoczął się od dźwięku G, powtórzenie będzie od dźwięku F, a kolejne powtórzenie od dźwięku E. Podobnie jak poprzednio zachowuję odległość interwałów.
Było G, G, B, B, A, G. To teraz przesuwam ten wzór o sekundę niżej. Będzie F, F, A, A, G, F. I jeszcze raz o sekundę niżej od E. Powtórzenie, skok tercji, powrót po gamie na E i zakończenie melodii mam już napisane. Na koniec kilka informacji na temat progresji. Powiedzieliśmy już, że progresję dzielimy na wznoszące i opadające. Zrobiliśmy dwa ćwiczenia, w których występowały właśnie te progresje. Progresje możemy podzielić również na progresje niemodulujące i modulujące. Progresje niemodulujące to takie, które wykorzystują dźwięki danej tonacji, czyli nie modulują. W naszych przykładach występowały właśnie progresje niemodulujące. Progresja modulująca zachowuje dokładny rozmiar interwału. Jeśli wzorem naszej progresji są dźwięki C, D, E, a jego powtórzenie rozpoczyna się od dźwięku D, to powinnam zbudować 2 sekundy wielkie, a więc w powtórzeniu takiej progresji będziemy mieli D, E, Fis, a w kolejnym powtórzeniu od dźwięku E będzie to E, Fis, Gis. Widzimy już, że mimo że progresja rozpoczęła się w tonacji C-dur, jego powtórzenia korzystają z dźwięków, które są obce tej tonacji. Trzeci sposób podzielenia progresji to progresje dokładne i niedokładne. Progresja dokładna to taka, w której wszystkie interwały zostały zachowane. Progresja niedokładna to taka, w której w powtórzeniu progresji przynajmniej jeden interwał uległ zmianie. Tyle na dziś. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym będziecie mieli możliwość poćwiczenia progresji w przykładach.